Cześć, witajcie w kolejnym odcinku po krótkiej przerwie wakacyjnej. Tak jak wspominałam, wracam do Was z moją wishlistą na jesień i zimę. I o ile się nie mylę, jest to pierwszy film, w którym będę opowiadać o tym, co chciałabym kupić na dany sezon, który się rozpoczyna. Jak się dowiedziałam ostatnio, jesień to jest taki czas, kiedy wydajemy najwięcej pieniędzy na ubrania, buty i akcesoria modowe, bo mamy taką dużą chęć rozpoczęcia czegoś od nowa, zmiany swojego stylu po lecie. No i jesienią również jest okres Black Friday, który dla wielu marek oznacza duże przeceny i dla wielu osób też dużą chęć robienia zakupów w tym czasie. Ale o Black Friday nagram film bliżej końca listopada, kiedy ten okres się będzie dział. Wracając do mojej listy zakupów, podzieliłam ją sobie na różne kategorie, konkretnie trzy. I pierwsza z nich to są rzeczy, które są praktyczne i których potrzebuję tylko dlatego, że w zeszłym sezonie zakończyły swój żywot ich poprzednie wersje i tutaj mam dwie takie rzeczy. Kolejna kategoria to są takie rzeczy, które bardzo przydały mi się w szafie, to są te takie luki, które zidentyfikowałam już po poprzednim sezonie jesienno-zimowym. I trzecia kategoria to są takie rzeczy, które są trochę w mojej wyobraźni, trochę są moją fantazją i do których będę podchodzić trochę inaczej, jeżeli chodzi o ich poszukiwanie. I tak jak wspominałam, tę listę zaczęłam już robić pod koniec poprzedniego sezonu jesienno-zimowego, właśnie po to, żeby nie zapomnieć o tych praktycznych rzeczach, bo zdarzało mi się to, że zapomniałam o tym, że jakaś rzecz mi się skończyła, zużyła do końca. I w momencie, kiedy chciałam po nią sięgnąć, kiedy była mi po- potrzebna, no to tej rzeczy nie miałam i nagle zaczynałam jej poszukiwać na gwałt i bardzo często kończyło się to jakimiś nie do końca przemyślanymi zakupami, gdzie decydowałam się na coś, co nie odpowiadało mi w stu procentach. Zaczynając od tych właśnie praktycznych dwóch rzeczy, które mam na swojej liście i właśnie sobie teraz tak przypomniałam, że jednak potrzebuję trzech rzeczy. Pierwsza z nich to są śniegowce marki Sorel. Ja jestem wierna śniegowcom Sorel od chyba już piętnastu lat. piętnastu lat, czyli okresu, kiedy miałam dwa modele, bo tak długo te buty wytrzymują i właśnie mój drugi model w poprzednią zimę zakończył już swój żywot totalnie. Ale jak dla mnie śniegowce Sorel to jest taki but, który jest bardzo wytrzymały, w którym ja chodzę przez wszystkie zimowe miesiące praktycznie i robię to codziennie, bo to są dla mnie buty, w których chodzę na spacer z psem, to są buty, które zabieram na jakieś wyjazdy narciarskie. To są buty, które są dla mnie najbardziej wytrzymałe, jeżeli chodzi o bardzo niskie temperatury, o bardzo dużo śniegu, takie, które nie przemakają i w których jest mi ciepło. I właśnie z tych powodów zawsze wybierałam buty Sorel, a nie na przykład jakieś U G G albo Emu śniegowce, bo wiedziałam, że wytrzymają mi bardzo długo i że będzie mi w nich bardzo ciepło. Wiem, że jest taki model Emu chyba, który się nazywa Patterson, który jest wodoodporny i jest zabezpieczony i w pięcie, i w palcach, tak żeby on się nie łamał. Niemniej Sorele mają jeszcze dla mnie tę przewagę, że jak jest ślisko na ulicy, to ja się w nich nie ślizgam, a w Emu bywało różnie. Nie mam konkretnie sprecyzowanego modelu Sorel, który chciałabym kupić, a to dlatego, że chciałabym ich poszukać na Vinted, w sensie nowych, ale na Vinted, bo chciałabym, żeby te buty były nowe, żeby one się dopasowały do mojej stopy. Więc od kilku miesięcy mam już ustawiony alert na Vinted na buty Sorel. Niestety nie znalazłam jeszcze takiego modelu, który by mi w stu procentach odpowiadał, a byłby nowy. I ostatnio też ściągnęłam ponownie aplikację Zalando Lounge, na której kupiłam moje poprzednie Sorele te siedem lat temu, bo tam te buty są w bardzo dobrych cenach, więc jeżeli się pojawi kampania z Sorelami, to pewnie tam też ich poszukam. Druga praktyczna rzecz, która jest na mojej wishliście, to jest wełniany polar. Ja w zeszłym roku kupiłam sobie polar, który okazał się być bardzo fajny i bardzo praktyczny pod kątem tego, jak był uszyty. Jest to taki zupełnie klasyczny polar. Tylko to, co okazało się bardzo w nim denerwujące, to to, że się w tym polarze pociłam, bo był cały z poliestru. Więc zdecydowałam, że skoro tak dobrze mi posłużył ten fason kurtki i też nosiłam ją prawie codziennie, znowu na jakieś takie wyjścia po bardziej praktyczne typu spacer z psem albo wyjazdy, to postanowiłam poszukać właśnie polaru, który będzie z wełny i znalazłam trzy marki, w których są takie polary. Pierwsza z nich to jest polska marka Alvero, w której znajdziecie nie tylko ubrania z wełny, bardzo fajne zresztą, ale też kapcie i koce. I te wszystkie rzeczy są robione w stu procentach z wełny, takiej wiecie, wełny jak na koc, czasami, w której jest bardzo ciepło, ale też ma ona wszystkie wełniane właściwości termoregulacyjne. Druga marka to jest marka Owca, w której polar, który znalazłam, to jest model Miś. Jest bardzo uroczy, jest wykonany w całości z wełny merynosa, więc też bardzo fajnie. Ale muszę powiedzieć, że ten z Owcy mniej mi trochę odpowiada niż ten z Alvero, ze względu na to, że ma kaptur, a ja niekoniecznie chcę kaptur przy tego typu kurtce. I trzecia marka, jaką znalazłam, która robi takie wełniane polary, to jest Holert. I tutaj też ten model jest bardzo podobny do tego, który jest w Owcy. Owca i Holert mają te kurtki polary zdecydowanie tańsze niż Alvero, więc nie wiem do końca, na co się zdecydować. Mam już też od dłuższego czasu ustawiony alert na Vinted, jeżeli chodzi o kurtkę Alvero, Zobaczę, czy uda mi się ją znaleźć, czy też zdecyduję się na ten model w pełnej cenie, czego bym do końca nie chciała, bo jest bardzo drogi. I trzecia rzecz z praktycznych, która mi się przypomniała, to jest czapka z merynosa, taka, wiecie, sportowa na wyjazdy, bo przypomniało mi się, że moja czapka w zeszłym roku po nieopatrznym wrzuceniu jej do pralki i niezadbaniu o to, żeby nie została wysuszona, no kompletnie straciła swoją formę, więc zaraz po tym, jak ją wyjęłam z tej pralki i zobaczyłam, że ona tam wpadła, to musiałam się jej pozbyć. I to były praktyczne rzeczy. Teraz przechodzimy do rzeczy, które są mi bardzo potrzebne, tak bym to nazwała. To są dziury, które chciałabym wypełnić w mojej garderobie na jesień. Też powstały między innymi dlatego, że trochę przeorganizowałam sobie zeszłoroczną szafę w poprzednim sezonie i właśnie te takie dziury zidentyfikowałam. I tu są przede wszystkim swetry. Ja miałam kiedyś, jak budowałam moją szafę swetrów bez akrylu, miałam takie założenie, że rzucałam się trochę na wszystko, co było sto procent wełna, nie do końca analizując, czy dany fason tego ubrania mi odpowiada, ale jak sobie to wszystko przemyślałam gdzieś tam pod koniec poprzedniego sezonu jesienno-zimowego, to wyszło mi, że ja lubię konkretny fason swetra z golfem. Taki, który jest trochę szerszy, taki, który ma przede wszystkim szerszy golf, bo bardzo mnie irytuje, kiedy nawet wełniany, nawet kaszmirowy golf dotyka mojej szyi. I z tego względu też swetry, które miałam, wystawiłam na Vinted i sprzedałam. I właśnie takich golfów w dwóch kolorach, czyli czarnym i takim kremowym, bo to są dwa podstawowe kolory, które noszę zimą, będę poszukiwać. Widziałam, że jest tego sporo na Vinted, aczkolwiek mam pewne obawy przed kupowaniem ich na Vinted, bo nie jestem w stanie ocenić wzrokowo w stu procentach, o ile ktoś nie dodał super wyraźnych, dobrych zdjęć, czy ten sweter na przykład nie jest sfilcowany. Więc zacznę od Vinted, będę przeglądać lumpeksy. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć tam coś, co będzie mi odpowiadało, natomiast jeżeli nie, to założyłam w swoim budżecie konkretne kwoty na taki, wiecie, sweter, który będzie ze mną już na zawsze i <laughs> będzie super swetrem, tylko dokładnie takim idealnym fasonie, jaki chciałabym mieć, z dokładnie takim szerokim golfem, jakiego potrzebuję, w jakim się dobrze czuję. No i oczywiście będzie w stu procentach z wełny. Najlepiej, jeżeli byłby to taki grubszy merynos, chociaż merynos zwykle jest wykorzystywany w takich cieniutkich swetrach, albo fajnie by było, jakby to był kaszmir, albo jakaś mieszanka różnego rodzaju wełny, ale na pewno w stu procentach z wełny. Więc to były dwa swetry, takie podstawowe z golfem. Kolejny sweter, który mam na liście, to jest taki ze zwykłym, okrągłym dekoltem, bez golfu, bez taki, wiecie, zwykły, klasyczny, ale z okrągłym. E, I mam go na swojej liście i to jest moja misja, żeby znaleźć ten sweter już od jakiegoś czasu, bo w trakcie mojego odakrylowania szafy jeden sweter przetrwał wszystkie, wszystkie czystki ze względu na to, że tak bardzo podoba mi się jego kolor i forma i to, jak współgra z konkretnymi rzeczami z mojej szafy. I jest to granatowy sweter z takimi trochę baloniastymi rękawami, który kupiłam, wydaje mi się, że tak już z dziesięć lat temu będzie w H i M-ie. I ja kocham to, jak on wygląda, ale kompletnie nienawidzę <laughs> do tego, jaki ma skład, bo on jest, o ile nie w stu procentach z akrylu, to w jakimś dużym, dużej części z akrylu i jak go zakładam, nie jest mi komfortowo, więc zawsze pod nim i tak noszę jakieś dłuższe t-shirty najlepiej. No i kolejny raz, kolejnej zimy chciałabym go wymienić na wersję wełnianą, o ile znajdę taką wersję w takim kolorze, w podobnym kształcie. I zauważyłam, że może być na to szansa w Uniqlo, bo widziałam bardzo podobny sweter w stu procentach z wełny w tym kolorze, który mnie interesuje, ale muszę pójść i go przymierzyć i zobaczyć. I jeżeli on okaże się dobry, to najpierw poszukam też dokładnie tego modelu swetra na Vinted. Ale tutaj znowu jest z tyłu głowy gdzieś tam ta informacja, że jak sprawdzić, czy on na pewno nie będzie sfilcowany, no bo wiadomo, że z Vinted ciuchów nie mogę odesłać. I kolejna, ostatnia rzecz z tych, które bardzo potrzebuję, więc jak wiecie, też nie ma ich tutaj za dużo. Najwięcej rzeczy jest zdecydowanie w tej mojej grupie fantazyjnej, ale jest to płaszcz. Płaszcz z marki Ang, to jest polska marka. Zobaczyłam ten płaszcz jakoś na początku z poprzedniego sezonu jesienno-zimowego. To jest taki klasyk, który oni mają u siebie. I jest to czarny, bardzo obszerny, bardzo długi płaszcz. W Ang jest fajne to, że oni mają dwie długości płaszcza. Oczywiście w stu procentach wykonany z wełny, z dobrej jakości podszewką. I to jest dla mnie taki płaszcz, który jest klasykiem na zawsze praktycznie. Ja się na ten płaszcz napaliłam już poprzedniego roku. Nie miałam wtedy takiego budżetu, żeby go kupić, więc założyłam sobie, że w tym roku będę po prostu odkładać na to, żeby jak przyjdzie jesień i zima, żeby ten płaszcz sobie kupić i uczynić z niego taką inwestycję, może nie do końca inwestycję, ale coś, co jest dla mnie takim mega przemyślanym zakupem, coś, co będzie ze mną na wiele, wiele, wiele lat, bo jest to płaszcz klasyczny w formie, a przy tym czuję, że jest taki bardzo, bardzo mój, jeżeli chodzi o jego prezentację stylową, jego potencjał do zgrania się z całą resztą mojej szafy, więc to jest taki mój, powiedziałabym, główny i największy zakup, jaki planuję tej jesieni i zimy. I przechodząc do rzeczy fantazyjnych, takie, które miło byłoby mieć, ale tylko pod warunkiem, że będą one idealne i tylko pod warunkiem, że będzie sprzyjała temu okazja, czyli znajdę je w lumpeksie, albo znajdę je na Vinted, albo znajdę je w jakimś dobrym składzie i dobrej cenie, gdzieś, gdzie zdecyduję się je kupić.
I oczywiście tych rzeczy jest najwięcej, bo to są, wiecie, takie rzeczy, o których gdzieś tam myślę i jest bardzo duży potencjał też, że te rzeczy z tej listy wypadną po prostu, ale część z nich już udało mi się zdobyć i nie bez kozery wisi tutaj za mną ten płaszcz. Ten płaszcz jednorzędowy, który przyszedł mi do głowy już na wiosnę. Na wiosnę, jako że miałam swój trencz, też nie do końca wiedziałam, jak to będzie wyglądało z moim rozmiarem. Nie szukałam tego płaszcza, zaczęłam go szukać gdzieś w okolicach sierpnia na Vinted i znalazłam kilka modeli, ale nie zdecydowałam się na ich zakup. Aż w końcu ten płaszcz znalazłam w lumpeksie, e, chyba przedwczoraj, więc y, cieszę się, że mogę Wam go też pokazać. I to jest taki płaszcz, który jest bardzo klasyczny w formie. Ja mój poprzedni trencz, który mam, albo trencz, który mam poza tym, taki mój główny trencz, to jest taka, wiecie, klasyka z patkami tutaj, z paskiem, dwurzędowy. Natomiast ten jest taki bardzo minimalistyczny w formie, tak bardzo kojarzy mi się na przykład z marką The Row. I od jakiegoś czasu widuję ten trencz, albo tego typu trencz też w różnych stylizacjach, kiedy jest on wykorzystywany nie jako płaszcz, ale jako sukienka. I też wspominałam o tym chyba jednym z, w jednym z moich poprzednich filmów, że chciałabym tę formułę gdzieś tam zaaplikować do siebie i zobaczyć, jak to będzie wyglądało, więc cieszę się, że jest i że udało mi się go znaleźć w lumpeksie. Kolejna rzecz z mojej listy Nice to Have to też rzecz, która jest tam już od kilku sezonów, bo to jest coś, co lubię i liczę na to, że w tym roku może mi się uda w końcu coś takiego znaleźć, a mianowicie jest to krótka czarna kurtka, która jest dość obszerna, o takim pudełkowym kształcie, ale zależy mi na tym, żeby miała wysoki i szeroki kołnierz. Z racji tego, że tego typu kołnierz jest jednym z trendów na ten sezon, liczę, że w końcu może moje oczekiwania, moja wyobraźnia zostanie zrealizowana przez marki i taki płaszczyk, taką kurtkę wełnianą oczywiście uda mi się gdzieś dostać, oczywiście najlepiej w dobrej cenie. I tej też, jak wszystkich moich rzeczy, będę szukała na początku na Vinted, później w lumpeksach przy okazji moich wizyt w lumpeksach, a dopiero gdzieś tam później w markach modowych. Kolejna rzecz to są szare spodnie, szare, szerokie spodnie, z którymi mam problem ze względu na to, że ja mam konkretną wizję, jak te spodnie mają na mnie leżeć. I moja wizja nie do końca pokrywa się z tym, co jest dostępne w sklepach. Zrezygnowałam trochę z poszukiwania tych spodni na Vinted, bo nie mogę ich tam przymierzyć, a jak nie będą leżały tak jak chcę, to nie mogę ich odesłać. Więc szukam takich spodni w lumpeksach, szukam takich spodni w różnych polskich markach. Wydaje mi się, że tam jest największa szansa na znalezienie tego typu spodni. W zeszłym roku już prawie kupiłam spodnie, takie wiecie, szare, wełniane, szerokie z kosa. Natomiast jak przymierzałam je już chyba trzeci raz, to stwierdziłam, że no nie, nie do końca mi odpowiada, jak one na mnie leżą. Spróbuję przymierzyć je znowu, zobaczyć, jak one leżą na trochę mojej zmienionej sylwetce.
I jak to będzie wyglądało i być może mi się uda, natomiast nie mam tutaj takiej presji, zależy mi na tym, żeby ten krój był idealnie dopasowany do tego, co sobie wymyśliłam. Kolejna rzecz to jest balaklawa, czyli wiecie, takie połączenie czapki i szalika, taka kominiarka. I ja uwielbiam ten rodzaj nakrycia głowy, bo dzięki temu nie jestem okutana tutaj szalikiem, co nie do końca mi odpowiada, albo nie przy wszystkich stylizacjach mi odpowiada. I taką balaklawę, kominiarkę znalazłam w zeszłym roku w robotach ręcznych. Natomiast zauważyłam, że w tym roku również taka kominiarka o fantastycznym składzie jest dostępna w Eko. Więc bardzo prawdopodobne, że zdecyduję się na ten rodzaj nakrycia głowy i ukrycia szyi właśnie z Eko. Kolejna rzecz z mojej wishlisty to jest coś, co wpadło tam po tym, jak zaczęły mnie inspirować takie bardziej kobiece sylwetki, właśnie ten taki vibe z lat dziewięćdziesiątych, o których wspominałam jakiś czas temu. I to są kozaki na obcasie, ale na odpowiednio niskim obcasie, tak żebym ja komfortowo mogła w nich chodzić, które będą miały długość do kolana, a tak najlepiej do środka kolana, żeby jeszcze trochę po bokach odstawało. I widzicie, w moim przypadku to jest tak, że ja sobie coś wymyślę, coś mi powstanie w głowie i później jakoś staram się tego poszukać wśród aktualnej oferty. Chciałabym te kozaki znaleźć albo w lumpeksie, albo na Vinted, ale też tutaj jest kwestia przymierzenia ich i zobaczenia, czy są odpowiednio szerokie i czy kończą się w odpowiednim miejscu i czy ten obcas jest odpowiednio stworzony, zbudowany tak, żeby mi się w nich wygodnie chodziło. Więc raczej obawiam się, że poszukiwania tych kozaków będą dłuższą podróżą, ale liczę na to, że się nie zawiodę. Kolejna rzecz, która znowu jest czymś takim, czego będę szukać albo na Vinted, albo w lumpeksach, albo na jakichś targach vintage, bo czasami, e, albo moją ostatnią skórzaną spódnicę, bo mam tutaj na myśli skórzaną spódnicę, kupiłam na jakichś dniach vintage, e, z, z jakiegoś vintage shopu. No i właśnie, kupiłam tę spódnicę w zeszłym roku na początku jesieni i ona już wtedy była na mnie taka troszeczkę luźna, natomiast teraz jest absolutnie kompletnie za duża. Jest w przepięknym śliwkowym kolorze, jest na moim Vinted, więc jeżeli poszukujecie i jesteście w okolicach rozmiaru czterdzieści dwa czterdzieści cztery, to bardzo ją Wam polecam. Druga spódnica czarna, skórzana, ołówkowa, właśnie taka, jaką bym chciała, leży w mojej szafie, natomiast ona jest na mnie wciąż za mała. To jest właśnie ta rzecz, którą zostawiłam sobie z okresu, kiedy byłam dużo chudsza, mając nadzieję, że kiedyś znów wrócę do tej sylwetki. I póki co tam jest, natomiast jeżeli uda mi się znaleźć aktualnie taką spódnicę ołówkową, skórzaną do taką za kolano, to myślę, że tamtą też uwolnię.
Bo dla mnie jest to jeden z takich mega kobiecych, ale trochę z pazurem elementów, który bardzo lubię mieć w swojej szafie i bardzo lubię wykorzystywać, zwłaszcza w stylizacjach, które są na przykład w tym samym kolorze, ale złożone z materiałów o innej fakturze i łączyć tę skórę z czymś mięciutkim, jak sweter z kaszmiru na przykład. Kolejna rzecz na mojej wishliście to jest taka dopasowana, przezroczysta koszula w kolorze czarnym. Ale jak będzie w innym kolorze, z takich ciemniejszych albo bardziej stonowanych, to myślę, że też bym się nad nią zastanowiła. No i tego zdecydowanie będę szukać w lumpeksach albo na Vinted. To jest coś, co zobaczyłam na zdjęciu z mody ulicznej w trakcie któregoś z ostatnich Fashion Weeków i coś, co stwierdziłam, że no, wpisuje się idealnie w to moje podejście do kobiecych elementów, tę moją inspirację latami dziewięćdziesiątymi, minimalizmem i wciąż jest takim fajnym elementem, który się spina też z resztą mojego stylu, więc jest na liście, zobaczymy, czy uda mi się znaleźć. I ostatnia rzecz, którą sobie zapisałam na tej mojej, wiecie, fantazyjnej liście, to jest srebrny, duży naszyjnik. Taki blisko szyi, ale taki, żeby był um, duży, bardzo podobny do tego, który mam w kolorze złotym. E, ten w kolorze złotym jest z Kosa, kupiłam go tam parę lat temu, więc zobaczę, może w Kosie też będzie coś takiego, bo ten naszyjnik bardzo dobrze się trzyma, e, jak na taki właśnie w kolorze pozłacanym, bo on nie jest pozłacany. Ja w ogóle w tym sezonie, jak i w lato i w poprzednim sezonie jesienno-zimowym będę kontynuowała moją zabawę z akcesoriami i podkręcaniem swoich stylówek właśnie z użyciem biżuterii różnego rodzaju. I taki grubszy, srebrny naszyjnik to jest coś, co zidentyfikowałam, że jest mi potrzebne. No, niestety nie znalazłam jeszcze takiego, który odpowiadałby mi w stu procentach. I generalnie ja podchodzę do tej listy poza tymi praktycznymi rzeczami i rzeczami, które są mi potrzebne, czyli razem chyba wychodzi sześć tych wszystkich rzeczy, czy siedem. Podchodzę do tego trochę tak bez stresu, bez przymuszania się, że muszę to mieć już teraz i od razu. I też biorę pod uwagę fakt, że mogę, ta, ta wishlista może się zmienić, że dużo rzeczy może z niej wypaść. I dzięki temu nie narzucam sobie presji, żeby ani wydawać dużo pieniędzy na te wszystkie rzeczy, ani też właśnie mieć je jakoś tak szybko od razu. Fajnie będzie, jak się uda, fajnie będzie, jak się uda znaleźć je w lumpeksach albo na Vinted, ale jeżeli nie i jeżeli w ogóle się nie uda znaleźć jakichś konkretnych, idealnych rzeczy, no to przerzucę je sobie, wiecie, na kolejny rok, na kolejny sezon. Więc to były moje wybory, których będę wypatrywać. Dajcie znać, jakie są wasze wybory na jesień i zimę, co jest na waszych wishlistach. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!